Understanding <laughs> to you, we don't uh, give a fuck. <laughs> we need to quickly be on the different side, and we don't want to listen this full of bullshit. <laughs> All right? <laughs> uh, uh, <coughs> Hello, my friend. Hello. How you doing? How do you do, dude? <laughs> <laughs> Hej, dude. All right. Good luck. na stacji jakieś zatrzymamy się. O, oh. no i tak powiemy. A jak ona nie będzie rozumiała, to ja. One moment. <laughs> Do you know what it is? You like, you like to play with him. <laughs> <laughs>

Hahahaha Kurwa chujowo, że przez okno nic nie widać Chuj nie tunel Chuj to no? no nie tunel No, też bym sobie... Ale no, co tu można by widać? Ty! हा